Witam w kolejnym odcinku. Mam, jest sobota i mam dwie wiadomości. Jedna jest dobra, druga zła. To już jest, zacznijmy może od tej złej, która zdarzyła się już dwa dni temu. Jak pamiętacie, była tu samica, nie ta, tylko taka ładna, duża, biało-brązowo-ruda. Niestety padła. Nie wiem w ogóle, co się stało. Teraz jest tutaj, były przed tym szczepione na pomór wszystkie króle dwa dni przed jej, zanim padła myksomatoza i pomór. Kompletnie nie wiem, co się stało. Także no trudno. Tutaj mamy te dziesięć maluszków trzytygodniowych, one są już w większej klatce, z tą niebieską. Tutaj wziąłem baranki. Przed chwilą je sprzątałem nie wszystkim. Tu, tu właśnie widzicie, przyniosłem, one mają dwa miesiące już. Maluchy od tej tu brązowej. <clears throat> I tak. Teraz może powiedzmy, taka wiadomość mam, że wykluły się kolejne kurczątka. Ja w ogóle chyba nawet nie nagrywałem, jak ją nasadzałem. To jest kochin-, kochinka bardzo słabej budowy, ale potomstwo daje ładne, z dość fajną budową, jak ma dobrego koguta. To jest właśnie po jej nawet kurczaczek. Mm. I tak, w ogóle się spodziewałem, bo dziadek się mnie pyta, kiedy się lęgną kolejne kurczęta. Ja mówię, no chyba na majówkę. A tak sobie przypominam, ej, przecież dzisiaj miała jedna kura termin. Ona miała tylko pięć jajek zalężonych i patrzę i się wszyściutko wylęgło. Tutaj wam je pokażę. One już mają trzy dni dzisiaj. Cztery kochinki. I jeden, właśnie ten liliput zielonego jajka. Już jeden. On jest już miksik jeszcze, bo mm, matka była taka mieszana i duża. Więc cztery kochinki. I tutaj taki ładny. Taki jak czekoladka, choć pewnie nie będzie. Pewnie nią nie będzie, także taka ostrość. No, mamy. Taki ładny. Także one sobie już tu żyją. Ogólnie z nią była nasadzana jedna kura. Nie, nie pamiętam, czy to nagrywałem, ale zaraz do niej. Właśnie ta. Tu obok siedziała ta mm, z kurczakami, co przed chwilą pokazywałem. Ale ta też na majówkę, pierwszy maj ma termin. Czyli w poniedziałek jest sobota. Przeniosłem ją to, ona siedzi na zwykłych. A ta była razem z tamtą nasadzana, tylko że ona siedzi na indyczych i perliczych. Było sześć perliczych, zostały trzy i było trzy, cztery indycze, zostały trzy. Także czekamy, będą w końcu pierwsze Pierwsze perliczki. Yy, tfu. Pierwsze, no, pierwsze perliczki. Ona jest taki fajny miksik. On ta czarna silka ją prowadzała. Ona jest pół kochin, pół silka. Także niech wraca. Mm. Tutaj mamy te kurczaki z inkubatora. No ich zostało ponad czterdzieści, sporo ich wyzdychało, no ale niech już się uchowają te, co są. Tam siedzą moje liputki, już nie będę pokazywał. Wczoraj były na wyjściu, także wstawię zdjęcie. Czy coś. Tutaj siedzi też biała kochinka, moja ulubiona na y, dwunastu jajkach, a tutaj także zaczyna przysiadywać perliczka. I się może zapytacie, co robią u ozdobnych w ogóle te. One były z tych z tyłu od młodych kur przeniesione, bo były najmniejsze i bardzo tępione, także chodzą tu z ozdobnymi. I możecie zostawić łapkę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz.